Coraz bliżej finiszu prace budowlane i konserwatorskie związane z remontem zabytkowego wiatraka. Co dzieje się obecnie na terenie budowy?
Prace na wiatraku zabytkowym zbliżają się ku końcowi. Wykonywane są roboty wewnątrz wiatraka, instalacje elektryczne, związane prace ze stropami, ze ścianami, czyli można powiedzieć, już zbliża się do wykończenia tych prac. Termin zakończenia robót przewidziano do 5 listopada. Miejmy nadzieję, że termin zostanie dochowany.
Zadanie na zlecenie miasta wykonuje wyłoniona w przetargu firma Modern House Józef Stasiak z siedzibą w Rabie Wyżnej. Całkowity koszt zadania to 1 550 000, z czego dofinansowanie z programu Polski Ład wynosi 1 176 000. Termin realizacji upływa 5 listopada.